Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem NomadPL i zapraszam do takiego ogłoszenia. <laughs> W sensie, zapraszam do ogłoszenia, które będzie ogłoszeniem. <laughs> Nie, w sensie ogłaszam film, który będzie ogłoszeniem czegoś większego. Tak mogę powiedzieć. Już w 1 września wam ogłoszę bardzo fajną, ciekawą inicjatywę, którą rozpocząłem już bardzo dawno temu, ale teraz już będzie ona robiona w takim większym stadium. I chcę wam powiedzieć, że będzie grubo naprawdę. Będę chciał do tej inicjatywy zaprosić parę moich znajomych i tak dalej, żebym sam tego nie robił. Czyli to będzie, na pewno to będzie impreza, bardzo duża impreza, już mogę wam zdradzić pierwsze szczegóły. To będzie impreza, ale już więcej wam nie zdradzam, więcej będzie 1 września. Albo nawet wcześniej, zobaczymy, ile łapek będzie pod tym filmem. Jak będzie 66 łapek, albo 6 łapek, albo coś takiego. Dobra, jak będzie jakoś 20 łapek w górę, o, może tak, to wam nagram film o ogłoszeniu. <laughs> Czyli po prostu już wam wtedy ogłoszę, co się będzie działo. I wstępnie to, co się będzie działo. Także zapraszam do łapkowania tego filmu. Jak będzie 20 łapek w górę, nagrywam wam informacje wstępne, które aktualnie są dostępne dla was, będą dostępne. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i łapkujcie, wtedy będziecie jeszcze przed pierwszym się dowiedzieć, co tak naprawdę knuje. Na razie, trzymajcie się, cześć.